Cassandra?
To zabawne, Roszpunko. Patrząc na ciebie, widziałam dziewczynę, którą wykorzystywano dla jej daru i wciąż oszukiwano. Więc pomyślałam, że jeżeli istnieje człowiek, który dobrze rozumie, jak to jest być traktowanym instrumentalnie, to ty nim jesteś.
A myślisz, że nie rozumiem? Cassandro, nie zrezygnuję z ciebie. Jeszcze możemy wszystko naprawić, uwierz mi.
Mam ci wierzyć? Ostatnim razem, kiedy padły te słowa, Warian uwięził mnie w bursztynie.
To nie ja mu to rozkazałam. Ty nie jesteś sobą, wiesz?
Ja nie jestem sobą? Chyba dalej nic nie rozumiesz. Nie będziesz mi mówić, kim jestem. Dość już tego. Tylko ja o tym zadecyduję.
Podjęłaś już tę decyzję, Cassandro? Czy to jest twoje nowe oblicze? Czy to jest to, czego naprawdę pragniesz? Ponieważ ja sądzę, że Zantiri zatruła twoją głowę nienawiścią do tego stopnia, że najpewniej już sama nie wiesz, czego chcesz.
Bardzo dobrze wiem, czego chcę. Chcę, żebyś przekonała się, jak to jest przegrywać mimo najszczerszych chęci. I chcę, żeby cały świat się dowiedział, że ja nie ustępuję mocą już nikomu.
Cassandro, oddaj mi księżycowy kamień, póki jeszcze jest czas. Nie bądź zwykłym trybikiem w tym planie Zantiri.
Już się zajęłam tym starym demonem. A teraz oddawaj słoneczny blask.
Ostrzegam cię, Cassandro. Jestem gotowa zrobić absolutnie wszystko, by ochronić królestwo i jego mieszkańców. Miałam nadzieję, że przemówi ci do rozsądku. No ale skoro widzę, że to już niemożliwe, nie będę się powstrzymywać.
Nawet nie wiesz, jak bardzo jestem rozczarowana, Roszpunko. No bo skoro się nie powstrzymujesz, to oznacza, że na nic więcej cię nie stać. Więc twój kres jest już bliski.